pkt.pl. Z naszej strony polecamy.
Firma PFERD-VSM jest spółką joint venture z kapitałem niemieckim. Na rynku polskim działamy od 1997 roku. Specjalizujemy się w sprzedaży narzędzi i materiałów ściernych. Oferta obejmuje szeroki program produktów od szlifu zgrubnego po dokładne polerowanie oraz cięcie materiałów. Narzędzia oferowane przez nas stosowane są wszędzie tam, gdzie stawia się najwyższe wymagania co do wydajności oraz wyników pracy. Dysponujemy fachowym i indywidualnym doradztwem technicznym, które pomoże użytkownikom narzędzi w znalezieniu optymalnych rozwiązań nawet do najtrudniejszych zadań obróbczych.
www.pkt.pl. Wyspecjalizowana wyszukiwarka.